Siemanko, z tej strony Cezar i czas na dwunasty A E W Shortcut. Konkurencja nabrała rozpędu po SummerSlam, ponieważ również Monday Night Raw prezentowało solidny poziom. No i Lesiu, trzymam kciuki za to, że Liv Morgan wytrzyma z pasem kobiet do Survivor Series i dostaniemy odcinek o twoich top dziesięciu zawodniczkach w historii. Ale wracając do, do tematu, czy w tym tygodniu to mi przyszło skomentować gorszą z tygodniówek? Zaraz się przekonamy. Dynamite zaczęliśmy walką między Orange Cassidym a Jayem Lethalem. Na początku, gdy Cassidy'emu w końcu udało się włożyć ręce do kieszeni i uzyskać lekką przewagę, Lethal uciekł na rampę, gdzie liczył na pomoc swojego teamu. Best Friends mieli jednak plan na wielkiego Hindusa. Chuck wszedł Trentowi na barana, założyli na siebie długi brązowy frak i byli nawet wyżsi od Singha. Nie doszło jednak do żadnego ataku, jednak gdy walka wróciła do ringu, tam Jay zaczął znęcać się nad le-, lewą nogą rywala. Najbardziej bolesnym atakiem był dropkick na stalowe schody, które zgniatały właśnie lewą kostkę Cassidy'ego. Kontuzja dała się we znaki blondynowi, ponieważ nie był w stanie rozpędzić się, by wykonać Orange Punch. Jay za to był uważny, nie dał złapać się w roll-up i zwyciężył po wykonaniu swojego popisowego Lethal Injection. Zwycięzca mógł co niektórych zas-, zaskoczyć, jednak gdy później Sonjay Dutt i Satnam Singh wyszli pogratulować koledze, ich intencje stały się jasne. Jay Lethal będzie za-, zapewne kolejnym challengerem Wardlowa i w sumie nie mam nic przeciwko. Lethal chciał ponownie zapiąć figure four leglock na Cassidym, co ściągnęło na ring zarówno Best Friends, jak i samego Wardlowa. Big Man przyjął wyzwanie i zobaczymy tę walkę na Battle of the Belts. Biorąc pod uwagę, że gala odbywała się w rodzinnym stanie Wardlowa, dziwne w sumie, że nie odegrał on tu większej roli. Tak czy siak przyzwoite otwarcie, ale nic specjalnego. Who's ready for story time with Adam Cole, baby? Cole opowiedział o tym, że świetnie jest tu być z powrotem, jednak niestety dalej nie jest fizycznie gotowy, by wrócić do ringu. Podczas tej przerwy miał jednak czas, by przy-, by przemyśleć kilka rzeczy, bo prawdziwy lider nie cieszy się z obecnego sukcesu, tylko zastanawia się, co mógłby zrobić jeszcze lepiej. Zaczęło robić się gorąco, gdy teoretycznie lider Undisputed Elite stwierdził, że dla niego najważniejsza jest lojalność oraz by ta frakcja wygrała pierwszy turniej o pasy Trios. Jednak skoro on i Kyle nie są zdolni do walki, a Young Bucks nie chcą walczyć w trójce z, Bob-, z Bobbym Fishem, to jest mu strasznie przykro, że nawet nie wystąpią w tym turnieju. Nie wystąpią? Nie wystąpią, bo oni też nie będą zdolni fizycznie. No i wydarzył się atak Cole'a, O'Reilly'ego i Fisha na Bucksów. Na szczęście dla Jacksonów z odsieczą przybiegł Hangman Page, którego już tydzień temu nieśmiało namawiali do połączenia sił. Ręka podana i wydaje się topór wojenny zakopany. Pytanie, gdzie w tym wszystkim będzie, o ile serio może już wrócić Kenny Omega. Bardzo mocny element tego Dynamite, wyśmienity segment. Na backstage'u Moxley pytany o to, czy wolałby się zmierzyć z Jericho czy z Yutą, odpowiedział oczywiście, że ma to gdzieś. I mówi serio, bo gdy wychodzi z kimś do kwadratowego pierścienia, interesuje go tylko zmiażdżenie rywala, najchętniej wysłanie go nawet do szpitala kosztem własnego zdrowia. Walka kobiet doczekała się głośnego This is Awesome od fanów, bardzo miła niespodzianka, ale ciężko, żeby tak nie było, jeżeli A E W wystawiło praktycznie wszystko, co ma najlepsze w dywizji kobiet, za wyjątkiem trójki zamieszanej w rywalizację o pas T B S.
Tag team match między Thunderstorm a Britt Baker wraz z Jamie Hayter naprawdę dostarczył emocji. Obyło się bez botchy, oprócz tego, że Alabama Slam wykonywany przez Toni Storm wygląda po prostu fatalnie słabo. Heelowe zawodniczki były w stanie odnieść zwycięstwo, dzięki temu, że Storm trafiła hip atakiem Thunder Rosę w narożniku. To pozwoliło M V P tego spotkania, czyli Jamie, wykonać swój lariat, co ostatecznie dało jej i Britt zwycięstwo. Publika była naprawdę żywiołowa podczas tego starcia, przez co oglądało się je naprawdę dobrze. Pod kątem story, stety niestety, znów obracamy się wokół tych samych zawodniczek. No chyba że będziemy chcieli dać chociaż shota o pas Hayter, uważam, że byłoby to w sumie niegłupie rozwiązanie. Eddie Kingston przerwał materiał wideo o Samim i Tay, którzy miesiąc temu brali ślub w Paryżu. Dodał, że fani na pewno nie chcą tego oglądać na wrestlingowym show. A wracając do wrestlingu, jak Sami załatwi swoje sprawy, niech lepiej sprawdzi skrzynkę mailową, bo Eddie wyzywa go do walki na All Out za to, co zrobił podczas jego walki z Jericho. Sama ich walka niezbyt mnie grzeje, ale Sami da dobrą walkę nawet z gościem, który jest tak odmienny od niego stylowo jak Kingston, więc niech będzie. Absolutnie nie jestem fanem squash meczy, a taką właśnie walką było starcie Powerhouse Hobbsa z Redem Jonesem, o ile dobrze zapamiętałem nazwisko tego jobbera. W dodatku, że Hobbs nawet nie wykonał swojego popisowego Spinebustera. Sama walka odbyła się oczywiście tylko po to, by po niej do ringu mógł wbiec Ricky Starks szukający zemsty. No i co, szukałem Spinebustera w walce, a znalazł go Ricky i jak zawsze wyglądał on mocarnie. Szkoda, że nie, nie daliśmy się nawet Rickiemu wypowiedzieć, no ale liczymy na więcej z tym storylinem w, w kolejnych tygodniach. Klimatyczna wstawka od Darby'ego. Darby wie, że Brody'ego wkurza fakt, że to Allin wstawił się za nim do Tony'ego Khana i polecił za zatrudnienie go w A E W. King twierdzi, że nie potrzebuje niczego od Darby'ego, ale tak naprawdę to przecież na jego imieniu próbuje się wybić i niech pamięta, że to sam on prosił o ten coffin match. Podczas całej tej wypowiedzi Allin sam tatuował sobie na dłoni tatuaż widoczny u was obecnie na ekranie. Przypomnijmy, że King z kolei wytatuował sobie nagrobek z napisem Tu leży Darby Allin. Jest mocno. Walka za tydzień szykuje się niesamowicie, jednak z tego miejsca już muszę wam powiedzieć, że za tydzień shortcuta niestety nie będzie przez moje obowiązki w pracy, ale miejmy nadzieję, że przynajmniej obejrzymy sobie spokojnie kawał dobrego Dynamite. Kolejną walkę oglądałoby się nam lepiej, gdyby odbyła się gdzieś tak z dziesięć lat temu, a mowa tu o walce Christian Cage kontra Matt Hardy. Nie, nie wspomniałem o tym wcześniej, ale w trakcie tego Dynamite Jungle Boy próbował przejechać autem Christiana, dającego wywiad na zapleczu, więc jest zdesperowany. A co do walki, to cóż, mocno przeciętna. Matt i te jego ataki z drugiej liny, dużo ich typowych pod-, podstawowych ciosów, ale jak dla mnie za mało ze strony Cage'a, może wtedy byłoby ciekawiej. Ostatecznie Matt sam sobie zgotował taki los, bo nie trafił z elbow dropem na stół poza ringiem. Hmm, w sumie trafił, tylko że no w sam stół, a nie w rywala. To pozwoliło siedmiokrotnemu mistrzowi świata na wykonanie kill switch na środku ringu i zgarnięcie wygranej. Po walce chciał sobie przypomnieć czasy T L C i wykonać conchairto Hardy'emu, jednak Jurassic Express miał inne plany i Christian znów musiał ratować się ucieczką. Do pay-per-view jeszcze miesiąc, a za bardzo nie widzę dalszych pomysłów na tę rywalizację, bo mam nadzieję, że nie będziemy oglądać podobnego schematu kolejne tygodnie z rzędu. Już nawet przyjąłbym jakiś sztampowy kontrakt signing z dopiskiem, że panowie nie mogą się dotknąć przed pay-per-view i myślę, że byłoby lepiej.
Po przerwie reklamowej ujrzeliśmy Ethana Page'a z mikrofonem. Zaczął on narzekać na to, że jest zbyt rzadko w telewizji, nie ma swojej własnej figurki oraz nie jest wraz z innymi gwiazdami na tarakach ze sprzętem załogi A E W. Za to wszystko zebrał pozytywną reakcję, jednak oczywiście Ethan stwierdził, że ten cheer jest sztuczny, a jakoś fani nie są zbyt skorzy do tego, żeby kupowali jego koszulki i wspierać go. Jego usługami był ewidentnie zainteresowany Stokely Hathaway i wyda-, wydaje się, że zyskał on nowego zawodnika do swojej ekipy. Page jest bardzo dobry na mikrofonie i przy-, przeciętny w ringu. Zobaczymy, co ta współ-, współpraca może mu dać w przyszłości. A teraz mała perełka tego Dynamite, czyli dumpster match między Acclaimed a Gunn Clubem. Najpierw na arenie zjawili się ci drudzy, jednak dało to motyw na atak z zaskoczenia przez Acclaimed. Najpierw koszem na śmieci oberwał Daddy S, a potem sami Ass Boys. Dopiero wtedy Max mógł zacząć swój popisowy rap. Najlepszą linijką było: bez filtra, nie jestem Instagramem, pożegnamy się z Ass Boys jak z Vince'em McMahonem. No tak mniej więcej po polsku by to brzmiało. Akcji było naprawdę sporo i to głównie synowie Billy'ego dominowali. Pierwsi w śmietniku znaleźli się Acclaimed, jednak nie dali łatwo za wygraną. Walka potem przeniosła się na rampę, gdzie czekał drugi kosz podpisany specjalnie dla Trash Boys, ale również i tam Bowens otrzymał ładnie wyglądający Colt czterdzieści pięć i chłopaki były w tarapatach. Planem Gunn Club na rozprawienie się z rywalami był elbow drop z konstrukcji wejścia na arenę na stół na rampie. Okazało się jednak, że Acclaimed mają dokładnie taki sam plan. Max wdrapał się z Austinem na górę i zrzucił go prosto do śmietnika. Następnie pozostało już tylko jedno. Piękny elbow drop dla Coltena, wrzucenie drugiego brata do śmietnika, zamknięta klapa i po sprawie Bowens i Caster wygrywają. Jednak wiecie co? Ten pojemnik miał kółka. Tak więc by dolać oliwy do ognia, Acclaimed zepchnęli jeszcze śmietnik z rampy, by ostatecznie dać znać Ass Boys, co o nich myślą. Super element tego Dynamite. Acclaimed po prostu muszą być w przyszłości mistrzami tag team, mają wszystko, co potrzeba. Main eventem było starcie między Wheelerem Yutą a Chrisem Jericho, którego zwycięzca zmierzy się z Moxem za tydzień o A E W Championship. Wiadomo było, że Y dwa J będzie grał brudno, więc para dwa zero była tuż przy nim już od wejścia na arenę. Na szczęście dla Yuty po czasie dołączył do niego Claudio, a tylko pierwsza interwencja Menarda i Parkera wystarczyła, aby sędzina Edwards wyrzuciła ich z areny. Druga połowa walki była naprawdę niczego sobie i oglądaliśmy bardzo dobry wrestling. Niezłe kontry, dobrze zapięte submissiony, wszystko w punkt. Mówiłem jednak, że Le Champion nie będzie walczył do końca czysto. Tajną bronią Wheelera było za to atakowanie złamanego nosa Chrisa, jednak ten oczywiście miał przy sobie swój baseball, czyli Floyda. Aubrey drugi raz w tej, w tej walce wykonała dobrą robotę i przeszkodziła Jericho, jednak gdy wyrzucała kij, Y dwa J kopnął rywala poniżej pasa, co pozwoliło mu następnie zapiąć tą boleśniejszą wersję Walls of Jericho, czyli Lion Tamera, co zmusiło członka B C C do odklepania. Obecny już pretendent do pasa nie zamierzał jednak przestawać i pewnie trzymałby tak młodego Yutę w nieskończoność, gdyby nie pojawienie się Moxleya. Wtedy Chris złapał za mikrofon i obiecał spełnić prośbę Moxleya, bo za tydzień zobaczymy tego, kogo chciał, czyli tego ostatniego walczącego ucznia Hart Dungeon, czyli Lionhearta. No i tak zakończyliśmy to Dynamite.
Naprawdę w porządku odcineczek. Odstawała tylko i wyłącznie walka Cage'a z Hardym i wystąpienie Hobbsa. Pozostałe rzeczy przynajmniej dobre, a niektóre bardzo dobre, jak Dumpster Match czy też segment z Undisputed Elite. Ode mnie ocena siedem i pół na dziesięć. No i ni-, niestety, tak jak mówiłem w ciągu odcinka, nie będzie mnie za, za tydzień, a co gorsza, nie będzie mnie też na początku września, by omówić pay-per-view All Out. Trzymam tylko kciuki za dobre hotelowe Wi-Fi w Egipcie, by chociaż móc w spokoju obejrzeć dobrą galę. Mówił dla was Cezar i słyszymy się za dwa tygodnie. Hej!